W tamtym czasie to 41 milionów mieszkańców, 41 milionów, czyli dużo mniej niż dzisiaj. I etnicznie Francja była, tak jak dzisiaj jest bardziej od nas zróżnicowana i to o wiele bardziej, tak wtedy Francja była etnicznie trochę mniej zróżnicowana niż my. Mówię trochę, dlatego że utrzymywały się nadal regionalizmy, bretoński na przykład, było sporo Francuzów, którzy pochodzili na przykład
Cristiano Ronaldo. Jeszcze Cristiano Ronaldo to jest ten płaczący piłkarz, taka cipa portugalska, tak? To jest Cristiano Ronaldo. Dobrze pamiętam? To jest taki pizduś, glancuś z takimi włoskami. Cristiano Ronaldo, nie? Taka pizda portugalska, co płacze z byle powodu. Taka pizda ten Cristiano Ronaldo, co? Zgodzicie się?
<clears throat> I've got to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows, God knows I
<laughs>